Po ostatnich wydarzeniach związanych z interwencją policji w szpitalu coraz częściej zastanawiamy się, jakie uprawnienia i w jakim zakresie posiada policja. Chodzi oczywiście o sytuację zatrzymania nas przez patrol funkcjonariuszy policji. Przede wszystkim należy podkreślić, że zgodnie z artykułem czternastym ustawy o policji funkcjonariusze w toku wykonywania czynności służbowych mają obowiązek respektowania zasad godności ludzkiej oraz przestrzegania i ochrony praw człowieka. Ma to swoje ugruntowanie także w artykule trzydziestym Konstytucji, który stanowi, że przyrodzona i niezbywalna zdolność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych, czyli również policjantów podczas wykonywania czynności służbowych. Pewnie zadajesz sobie teraz pytanie, jaki zakres uprawnień posiada funkcjonariusz policji w związku z realizacją tychże czynności? Zacznijmy jednak od tego, że policjant może swoje zadania wykonywać wyłącznie w ramach podejmowania czynności operacyjno-rozpoznawczych, dochodzeniowo-śledczych oraz administracyjno-porządkowych. Wydaje się zatem, że najczęstszą czynnością funkcjonariusza policji podczas patrolu jest legitymowanie osób w celu identyfikacji ich tożsamości. I tu rodzi się pytanie, czy zawsze i każdego może wylegitymować funkcjonariusz policji? Policjant uprawniony jest oczywiście do legitymowania osoby w sytuacji, gdy ustalenie tożsamości legitymowanego niezbędne jest do prowadzenia czynności służbowych. Z prawem do legitymowania będziemy mieć także do czynienia w sytuacji, gdy osoba legitymowana będzie podejrzana o popełnienie wykroczenia czy przestępstwa, gdy niezbędne staje się zebranie danych świadków zdarzenia, czy też w ramach poszukiwania osób zaginionych lub ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości. Funkcjonariusz ma prawo także wylegitymować osobę, gdy przebywa ona na terenie lub w pobliżu obiektów chronionych, czy o znaczeniu strategicznym dla bezpieczeństwa państwa. Oczywiście pamiętajmy, że jeśli funkcjonariusz policji prosi o okazanie dowodu osobistego lub innego dowodu potwierdzającego tożsamość, mamy prawo zapytać go o podstawę prawną i faktyczną dla takiego działania. Brak realnego uzasadnienia takiej podstawy zwalnia nas z obowiązku okazania się dokumentem tożsamości i najlepiej w takim przypadku żądać wezwania innego patrolu policji lub przełożonego legitymującego nas funkcjonariusza. Pamiętajmy także, że policjant również ma obowiązek wylegitymować się nam i to zanim przejdzie do wykonywania czynności służbowych. Jest to konieczne z uwagi na bezpieczeństwo nasze, jak i naszych danych osobowych oraz ochronę dokumentów zawierających dane wrażliwe.
A co w przypadku, jeśli czynności funkcjonariusza policji są niezgodne z prawem, bądź godzą w naszą godność osobistą, czy naruszają prawa człowieka? Pamiętajmy, że wystarczy nasze przekonanie, że tak się właśnie dzieje. Jeśli mamy zastrzeżenia co do sposobu działania funkcjonariusza policji, korzystamy z prawa do zażalenia na sposób lub cel przeprowadzania czynności służbowych przez funkcjonariusza. Zażalenie składa się pisemnie do właściwego miejscowo prokuratora. Ponadto, jeśli funkcjonariusz popełnił przestępstwo lub wykroczenie w związku z wykonywaną czynnością, mamy wręcz prawny obowiązek zgłoszenia tego zdarzenia do właściwego organu. W policji funkcjonuje także Biuro Spraw Wewnętrznych Policji, do którego można zgłaszać wszelkie skargi na zachowanie policjantów. Ponadto w każdej sytuacji masz prawo do pomocy adwokata czy radcy prawnego. Nie bój się z tej pomocy korzystać, albowiem jest to silne wsparcie w ochronie naszych podstawowych praw i wolności.